Panie komendancie, 35 lat obozu to 35 turnusów obozowych?
Nie, to praktycznie poza w 1984 roku, co był jeden turnus, tak zawsze są po dwa, a w 91 były nawet trzy turnusy.
Czyli mniej więcej ilu druhów harcerzy przewinęło się przez Szary Dwór?
No tak szacunkowo około 13 tysięcy.
Rocznie to jest ile?
Rocznie średnio to wychodzi około 250-300 osób.
W tym roku ilu mamy uczestników i jaki jest ten obóz?
Jaki jest obóz? No to myślę, że ocenią dzieciaki, rodzice, no i media, które tutaj gościmy. Ilu mamy dzieci? No w tym roku na pierwszym turnusie mamy 135 uczestników, 25 osób kadry. To jest zarówno personel wychowawczy, kuchenny, magazynowy, kwatermistrzowski.
Czy któryś z tych obozów, bo jest pan od samego początku, był wyjątkowy?
Jestem od samego początku, wprawdzie 3 lata mnie nie było ze względów zdrowotnych. Wyjątkowy, no chyba pierwszy. Pierwszy, bo tak jak wczoraj powiedziałem na ognisku, przyjechaliśmy, byliśmy tu długo, bo 20 prawie 6 dni, pierwsze 2 dni była świetna pogoda i ostatnie 2 dni była świetna pogoda. A całe praktycznie 22 dni, no to lało, grzmiało, targało wiatrem. Także nie przypuszczaliśmy jako ówczesna kadra, że ktoś na przyszły rok tutaj przyjedzie. Ale okazało się, że jednak ten Szary Dwór coś w sobie ma.
A jak zmieniała się młodzież, jak zmieniały się dzieci przez te 35 lat?
Jako to, że po prostu no, od wielu, wielu lat jestem instruktorem i pracuję z tą młodzieżą poprzez działanie w gromadach, w drużynach, to uważam, że młodzież się nie zmienia. To może niektóre poglądy nas, osób dorosłych, na młodzież się zmieniają. Ale młodzież ogólnie, jeżeli się uda nad nią zapanować, uda się im po prostu zaproponować coś ciekawego, to młodzież, dzieci i młodzież jest w porządku.
Teraz może trochę o samym obozie. Jak się to zmieniało przez 35 lat, bo pewnie budynków trochę przybyło. Nie wiem, czy przestrzeń też się powiększyła.
Nie, cała nasza przestrzeń to jest hektar 27. Trzy budynku przybyło, no w 84 roku to nie było żadnego budynku, poza taką prowizoryczną kuchnią, która w tym samym miejscu stoi, co stała pierwsza, ale no z pełnym wyposażeniem, spełniając wszystkie warunki. Budynków sukcesywnie przebywało przez te 25-30 lat, także teraz mamy około 11, 12 powiedzmy budynków stałych, gdzie się mieszczą Zarówno i toalety, i ubikacje, powiedzmy natryski, cały kompleks kuchenno-magazynowy, świetlice jadalnie, domek zuchowy, warsztaty mechaniczne, znaczy warsztat mechaniczny, magazyn sprzętowy. Także jest na tyle, że po prostu kiedyś, o może taka ciekawostka, kiedyś jak po pierwszych latach, jak żeśmy tu nie mieli nic, przyjeżdżaliśmy, jak to się mówi, na pustą polanę i zostawialiśmy pustą polanę. Sprzęt był chowany tu niepodal w wiosce w Minkowicach. Natomiast teraz cały ten sprzęt, który tu dysponujemy, a to jest no, około setki namiotów, kanadyjki, materac, no wiele tego jest. Jesteśmy w stanie to powiedzmy dokładnie wysuszyć i poukładać w naszych tutaj właśnie obiektach, które się znajdują.
Na pewno przez te 35 lat, ponad 3 dekady, sprzęt się zużywa. Nowe wymagania, nowe standardy wchodzą. Czego obóz wymaga na dziś?
Na dziś przede wszystkim łaźnia. Łaźnia była jednym z pierwszych budowli, którą żeśmy tu wybudowali. Wybudowaliśmy to na zasadach powiedzmy własnej pracy. Są to jeszcze materiały, które były pozyskane, powiedzmy, tak jak pan powiedział redaktor, prawie 28-30 lat temu. Tak jak żeśmy wstępnie liczyli, jest to około 40 tysięcy, żeby powiedzmy z tej umywalni zrobić naprawdę bardzo jeszcze lepiej funkcjonalną. W ten sposób. Nowa umywalnia jest po prostu niezbędna.
Jest to możliwe bez sponsorów? Takie środki zdobyć, takie środki wydać?
No nie bardzo, w związku z tym, że od przeszło 30 lat ZHP jako organizacja pożytku publicznego no nie jest dotowana z budżetu powiedzmy państwa, z menu, z takich innych. Także jedynie sponsorzy, którzy no mają tu swoje dzieci, większość. Myślę, że jak do tej pory nam się dobrze układała, bardzo dobrze współpraca z miastem, że miasto pomoże, że pomoże komisja alkoholowa. No i liczymy na powiat, bo jakby na to nie patrzeć, jest to największa baza na terenie tutaj no, po prostu nadmorska, która no, corocznie gromadzi kilkaset dzieciaków, nie tylko z Chrzanowa, bo i z Libiąża, i Szczebini, i z okolic.